W dzisiejszym Split Second.
Cześć i witam was w 9. odcinku Split Second. Jak mogliście zobaczyć, prawdopodobnie będą nas czekać dzisiaj jeszcze trudniejsze wyścigi, jeszcze bardziej wybuchowe i jeszcze trudniejsze wyzwania. Będziemy mieli dwa wyścigi w suchych dokach i po autostradzie. Ponownie zemstę z nieba. Chyba naprawdę dają nam się tutaj twórcy trochę zemścić za te wszelkiego rodzaju naloty, no bo to jest po prostu nalot z punktami życia helikoptera w kanalizacji i przetrwanie w dzielnicy magazynów. No i oczywiście wyścig elitarny. Jako żeby tradycji stało się zadość, zaczynamy od wyścigu, tym razem w suchych dokach, nie zmieniając samochodu. Autozapis nie powrócił, dlatego jestem zmuszony nagrywać to jednym ciągiem. Dlatego też nie mam możliwości przeczytania waszych komentarzy i ustosunkowania się do nich, ponieważ autozapis tej gry się zepsuł. Nie mogę tego naprawić. Dobra, tak więc zaczynamy wyścig, 9. epizod, Suche Doki. Jedziemy i miejmy nadzieję, że zaczniemy to wysokim C, czyli dobrym championship meczem, a raczej wysokim miejscem pierwszym. Oczywiście już zostałem trochę sam, wpadłem na tego suwa, no dobra, nie będę miał tego za złe. Opa, tutaj też niektórzy się rozbijają, ale my już tutaj musimy wyeliminować tą czołówkę, która tam gdzieś jest, dwa złomy. To nie ja to użyłem. Wow, czy się zmieścimy? Zmieściliśmy się, świetnie. Tutaj znowu o mały włos, ale nam się udaje tego dokonać. Kolejny power-up użyty, ale my jedziemy dalej. Jest dobrze, beczka. Śmiechu. To było? Wow, tamten jak wystrzelił, ale czy zaraz nie zostanie rozbity? Nie, ale my tutaj też musimy trochę driftować z tego powodu. Tutaj może trochę w drafcie pojeżdżę. O. No nie jest może najlepiej, ale też i nie jest najgorzej. Bam! Niszczymy cię! Niszczymy! Albo i nie. Jednak nie został zniszczony, a samym sobie zrzucił to na głowę.
A to niedobrze. Wow, to było świetne zagranie. Może i nie z mojej strony, ale świetne. Co mogę potwierdzić. Tutaj mamy kolejne jakieś nieczyste zagrywki. O, mały włos. No to nie był taki mały włos. Ale jedziemy. Oj, tutaj już jest bliżej tych wybuchów różnych. Nie będziemy zmieniać trasy, bo mamy sporą przewagę. Dobrze, jedziemy, jedziemy. Dobrze, bardzo się cieszę, że tam dwóch zostało rozbitych. Dobra, tutaj mamy tego pana, który chciałby pewnie zostać rozbity. A to zostało aktywowane. No i przyjechał bez problemu. Ja lubię te wybuchowe power-upy, bo przynajmniej wiem mniej więcej, gdzie mogę ich użyć i że mam troszeczkę większą pewność, że zostaną rozbici. Czy ta beczka trochę nam pomoże? Pomogła nam! Dziękuję, ale znowu zostajemy tutaj z kolejnym przeciwnikiem. Dobra. Oh my god. Co chwilę się wymieniamy pozycjami. O, tutaj kolejny jakiś pan chce nas wyprzedzić i robi to bez najmniejszego problemu. Nie mamy jak się bronić, tylko możemy po prostu dać się wyprzedzić i użyć power-upa. A nic innego nie możemy tutaj uczynić, zrobić, bo nie mamy takich możliwości. No ale może tutaj coś nam się uda zrobić? Nie, nawet nie będę próbował. Może ktoś inny coś za nas zrobi? Tak, tak też się stało. Bardzo się cieszę. Dobra, sam sobie utrudniłem życie, ale rozbiliśmy chociaż tego, co był na drugim miejscu. A, pam. Czy to go rozbije? Chyba tak. Chyba go rozbiło, tak. Dobrze, bardzo się z tego cieszę. Nikt tego nie użył. Bardzo dobrze. No i jedziemy. Jedziemy, mój drogi, bo to jest ostatnie okrążenie. Już tutaj na drodze widzę, że wszystkie power-upy chyba zostały nawet zużyte. O, ten jeszcze nie, on się cały czas odnawia. Ale nie jest to jakiś bardzo duży problem dla nas. Oczywiście tutaj będziemy musieli uważać na tą beczkę z helikoptera. Na pewno zostanie zrzucone, jakbym wiedział, jakbym to gdzieś przeczuwał. Tutaj też to zostanie wybuchnięte. No i tutaj znowu zostaniemy wyprzedzeni. No, to i teraz pytanie, kto ma szybsze auto? No chyba on. No jednak on ma szybsze auto. A my teraz musimy sobie naładować tym draftem pasek power-upów. No i tylko modlić się o to, żeby gdzieś go tutaj wysadzić. Za nami też jest jeden z wściekłych panów.
Aj, tutaj źle użyty power up, ale będą jeszcze chyba dwa. Proszę. Proszę. Proszę! Nie, ten jeden głąb znowu przejechał. Ach, dwa power-upy zostały użyte i żaden go nie rozbił. Ach, bardzo to jest denerwujące nieraz, że oni pomimo no słabszych samochodów, tak, nie mogą zostać rozbici nawet pomimo dwóch power-upów. No chociaż my też nieraz się tak łatwo nie dajemy. Drugie miejsce nie jest złe, ale wolałbym pierwsze. Rooney! Na trzeciej pozycji Akbar. No, nie tylko z jednym mi się tutaj to kojarzy. <laughs> Więc no akurat do tej gry nick Akbar nie wiem, czy jest dobrym nickiem, no ale nie będę się wypowiadał na ten temat. Dobra, kolejny wyścig, tym razem na autostradzie zaczynamy. Emocje są spore, znowu bliski bardzo był ten wyścig. Z tego powodu, no, że jest blisko i są czasami problemy z wyjechaniem, pojechaniem tego, tak, czy... Nie wiem już nawet, co mam powiedzieć na ten temat. Gra jest świetna, dostarcza dużo emocji i to jest na pewno to, co powinny gry robić i dlaczego w gry powinniśmy grać, żeby dostarczały nam jak najwięcej emocji. Niektórzy lubią grać w horrory i się bać, ja natomiast lubię grać w gry wyścigowe, które dostarczają mi adrenaliny, że muszę się na coś tutaj wyżyć. No bo inaczej tego nawet nie umiem powiedzieć. Jak tutaj moglibyśmy to zrobić? Dobrze, jest dobrze. No może nie my tutaj zostaliśmy Suniu, jest bardzo dużo tych power-upów znowu w użyciu. No i tutaj jesteśmy też blisko tego przed nami, co dobrze nam wróży, chociaż też niby z jednej strony dobrze nam wróży, z drugiej strony to, że mamy pięciu gości za nami, więc nie wiem, czy to tak dobrze wróży. Tamten gościu w ogóle sobie z tego power-upa nic nie zrobi, może z tego sobie coś zrobi. Tak. Lipsko. Rozbite. O, to jest ta trasa, która dostarcza nam sporo problemów nieraz. I to jest czasami problematyczne. No to nie ja użyłem tego power-upa, chociaż było bardzo blisko.
Dobrze, tam znowu ktoś coś rozbił. Prawdopodobnie tego użył tej stacji benzynowej. Nie będę używał tego power-upa, bo nie ma za dużej potrzeby. Możemy się obronić. Obronić, haha. Być zepchniętym przez innego i tak się o to obronić. To nawet nie była jakaś specjalna obrona, no kurde. Ja tylko jestem spychany, a że on podczas zepchnięcia trochę zwalnia, to oj, no. Ja jestem spychany. Wow, fuck. To chyba... I ciekawy jestem, jak ja miałem skręcić, skoro poleciałem. Dziękuję ci, Akbar. Naprawdę. Jesteś moim najbardziej znienawidzonym tym przeciwnikiem. W sumie jak można, no jak można. I nie mam teraz żadnych power-upów, więc chyba będę musiał się zadowolić czwartą pozycją. Jest to po prostu świetne. Fizyka. Naprawdę, fizyka. Wyrzucić taki samochód na taką odległość, tak? Bo przejechał samochód pode mną. O rany, jak normalnie z Szybkich i Wściekłych. Kiedy to dostajemy taki samochód, który może wyrzucać inne samochody do góry. No. Mniej więcej to na takiej samej zasadzie jest. Nie wiem za bardzo, jakby miało to mieć zastosowanie w rzeczywistości, ale ta gra nie jest grą rzeczywistą. No a ja na piątej pozycji już ląduję. Jedźże prosto, czy ty to potrafisz to zrobić? Bardzo bym się cieszył, gdyby naprawdę była taka możliwość jechania prosto. Mam nadzieję, mam tylko jedną nadzieję. Dlaczego ja nie mogę tego użyć? No fuck you! Fuck you very much! Ja specjalnie pozostawiałem sobie te, bo mówię, okej, dojeżdżam do tego zakrętu, jest to mocna zagrywka. Ale nie! Dobra, muszę to zrestartować, to jest... O! Bardzo, bardzo denerwujące. No kurde, nie spychaj mnie! Przez moment... Nie, to jest po prostu dla mnie... Nie rozumiem tych power-upów. Czy ty możesz mnie znowu nie dotykać? Bardzo bym prosił. Wiesz, jak taki dotyk boli na całe życie?
Dobra, jednego rozbiło, już drugiego nie, bo po co? Jednak kolejny kogoś power up chociaż go rozbił. Może nie mój, jedźże prosto ty. Kurde. Chcesz jeździć na lewo i prawo, co tobie zamiast tego, zamiast benzyny wlali wódkę? No. Jedźże! Ja tobie w prawo, a ten w prosto. Szkoda, że w ogóle nie w lewo. Fizyka tych wybuchów to nie wiem, gdzie ona była robiona nieraz, bo samochód zamiast wyrzucić na prawo, tak jak działa fizyka, to on jedzie tobie w lewo, tak jakby się tam tworzyła próżnia. No... Nie wiem, nie rozumiem tej próżni nieraz, ale okej. Może ja się na fizyce nie znam. Dla mnie wybuchy to są siłą odśrodkową, a nie dośrodkową. Tak jak tutaj na przykład. Zostałem wypchnięty na ścianę, a nie w ścianę. Nie wiem, czy to kogoś wysadziło, raczej pewnie nie, bo po co? Fuck you. 6 złomów. Dziękuję bardzo. Nareszcie. Chociaż trochę. Ale mam nadzieję, że chociaż uda mi się to wygrać, bo ja w to nie wierzę. Oh. Bardzo bym chciał już to wygrać, bo tyle poświęceń, ile tutaj akurat podczas tego wyścigu, no już drugi raz, no nie będzie mi się chciało przechodzić tego trzeci raz tego wyścigu 2 i 3 sekundy, na pewno to przegram. A to jest za mała odległość, żeby była jakaś bezpieczna chociaż. Nie ma takiej możliwości. Ach. No, chciałbym wygrać ten wyścig. Czy to da się zrobić? Czy ja mogę żyć taką nadzieją? Dobra, 2,9. O, chyba trochę nawet zyskaliśmy tej przewagi. Wow. To jest możliwe. Jedź. Dobrze, że tamtędy nie przejeżdżałem. Dobra, są w miarę daleko. W miarę daleko.
Chyba się uda, chyba się uda. Za drugim razem udało się. Użyty ten duży power up w końcu daje nam zwycięstwo, ale nawet nie cieszę się z tego zwycięstwa, bo to nie było zwycięstwo za pierwszym razem, tylko za drugim, kiedy to już musiałem się totalnie zdenerwować i dopiero wtedy udało mi się to wygrać. Dobrze. Chociaż mamy kredyty. To jest na plus. Szkoda, że ta gra mi się nie zapisuje. Oczywiście. To jedziemy dalej. Jedziemy na lot. Zemstę z nieba w kanalizacji. No i jedziemy jak oczywiście zawsze naszym samochodem elitarnym. Nie wiem, dlaczego ta gra się nie zapisuje. No to jest kiepskie, bo jeżeli znowu będę musiał to nagrywać ponownie, nie wiem, część z was może wie, moje nagrania poszły się kaszanić ze względu na Actiona, ponieważ Action nie nagrał głosu z gry, więc nagrywam to nawet ponownie. No i pierwszym razem też miałem takie odczucie, że to jest cholernie ciężkie. Te ostatnie odcinki są bardzo, ale to bardzo ciężkie. Ale chociaż to z drugiej strony to dobrze, bo wiemy, że ta gra nie jest łatwa i przynosi jakieś tam różnego rodzaju emocje i doświadczenia. Dobrze. Nie wiem, co za bardzo mam zrobić, bo niby mógłbym tutaj... Dobrze. Dawaj, dawaj szybciej. Tutaj można sobie trochę podriftować, bo te kanały są szerokie. Możemy sobie chociaż troszeczkę tych pasków tutaj znaleźć. I ta trasa jest właśnie pod tym względem bardzo dobra. Dobrze, zniszczone. A ja specjalnie teraz tak trochę mocniej driftuję, bo wiem, że to może się dla mnie zakończyć lepiej niż omijanie tych rakiet, które tutaj gdzieś są i się pojawiają znienacka. No dlaczego najechałeś akurat na tamto? Tylko proszę, nie zderz się gdzieś tutaj. Dobra. Jeszcze raz musimy go trafić. Mamy pół minuty, 30 sekund, żeby tego dokonać.
I proszę, będzie, będzie, będzie! Jest! Helikopter strącony, udaje nam się to wygrać. Nawet bez większych problemów. Dobrze, że akurat ta trasa była, bo ta trasa ma sporo takich driftów, gdzie możemy sobie mocno wydriftować. No i nabić sobie troszeczkę tych punktów. I moim zdaniem mamy bardzo dobry czas, więc zaczynamy od przetrwania w dzielnicy magazynowej. Nasz samochód znowu. Jedziemy samochodem elitarnym. A w przetrwaniu pomimo tego, że ten samochód ma małą tą siłę, to i tak dobrze mi się nim jeździ. Zobaczymy, czy uda mi się to potwierdzić i zająć pierwsze miejsce. Szkoda, że zostałem zrespiony od razu na ten filar, ale nic nie szkodzi. Aha, Dobrze, cieszę się, że ty się zderzyłeś, nie ja. Okej, tutaj mamy beczki, czerwonych nie lubię. Więc jedziemy dalej, hurra! Czerwone beczuszki. Dobra, jest dalej, jedziemy, mamy już siódmą pozycję. O, tutaj musimy się zmieścić pomiędzy dwoma aż. Dobra, wyprzedzamy kolejnego tira. Tutaj musimy się schować za tą całą zgrają. O, tylko nie zrzuć na nas zaraz czegoś. To by było bardzo nieprzyjemne i niemiłe z twojej strony. <gasps> Czerwone! Wow, to było blisko. Ale na szczęście udało się. Jezuniu! Dobra, zmieściłem się. Najlepiej jest je wyprzedzać po lewej stronie, ponieważ one zrzucają te beczki po prawej. Zaczynają od prawej, zrzucając do lewej. Tak jak widzicie, to możemy tam lepiej troszeczkę uciec. Dziękuję, że zabrałeś ze mnie tą beczkę. I mamy pierwsze miejsce. Czy to nie jest wspaniałe? Bez żadnej kraksy, bez jakichś większych problemów. Ta mapa naprawdę się nadaje do dobrego jeżdżenia i do wyprzedzania tych tirów i do wymijania tych beczek. Ona nie jest wąska. Tak powinny te trasy wyglądać. Na wąskich trasach nawet nie mamy możliwości zrobienia nalotu, ponieważ tam jest to tak poustawiane, tam jest po prostu tego naćkane. Lewo, prawo, lewo, prawo i to jest zawsze na środku pasa. Kiedy droga ma dwa pasy, prawy, lewy, prawy, lewy, prawy, jak my mamy to wyminąć? No ja niestety do takiego poziomu nie doszedłem, ale wiem, że mamy elitarny wyścig. I znowu bardzo dobry odcinek. Mimo że trochę się denerwowałem, mimo że musiałem powtórzyć jeden z wyścigów, to mamy sporo kredytów. I bardzo mi się to podoba. Dobra, jedziemy wyścig elitarny tego 9. odcinka, Raptor. Musimy się jego bać i obawiać, ponieważ Raptor będzie nam zachodził za skórę. A że tutaj mamy Chyba jeszcze co najgorsze, wąskie trasy i power-upów nie jest zbyt dużo, to może to się dla nas różnie skończyć. Tamta dwójka już oczywiście pojechała bardzo daleko. No tak, jeszcze tamten na mnie wskoczy. Dobrze. Jestem na ostatniej pozycji, ale jakoś mnie to nie przeraża jak na razie. Dobra, Lifewire rozbity 4 razy złom. Dobrze, dobrze, dobrze. Trzecie miejsce. Czyli teraz mamy już przed sobą tylko tamtą dwójkę. Ile czasu? 7 sekund. Jest bardzo dużo. Nawet powiedziałbym chyba, że za dużo. Rig. No gdzieś z tyłu jest za nami. A nie będę tędy przejeżdżał, bo jakoś czuję, że może się to dla mnie źle skończyć. Tam widzę jednego. Oh my god. Dobra, jest, dobrze. Jest w miarę dobrze. Mamy drugie miejsce. To dobrze. Aha, 7 sekund do pierwszego miejsca. To nie brzmi za dobrze, niestety. To też nie, torpedo! No i tak się oto kończą moje marzenia o wygranej. Niestety. Pokaz siły, 2 złomy chociaż. Brown, 3, 4. I Raptor. Raptor, dobrze, zniszczony. Lifewire, zniszczony. Drugie miejsce. Dobra, 8 sekund do pierwszego miejsca. Czy to jest możliwe w ogóle do nadrobienia? Chyba że on się gdzieś zatrzyma. To wtedy może tak. Mogę z tego skorzystać, dziękuję. No chyba też skorzystał z tego skrótu. No dziękuję za wprowadzenie w drift, bardzo mi się to przydało. Jednak go tam widzę gdzieś z przodu, ale to jest... O Jezu. Ale jest to nadal daleko. Tylko nie zderz się teraz. Vixen na pierwszym miejscu, wow. Jest! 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 Jak na razie jest dobrze. 3 sekundy. Może nie najlepiej, ale jest nadzieja. Nadzieją mówią matką głupich. Ale niech będzie. Dobrze, że tamtędy nie pojechałem. Boję się jeździć tym samochodem przez te stacje benzynowe Raptor.
Jest! Dziękuję ci! Dziękuję. Vixen, Lifewire, The Hammer. Dużo ich tam jest, bardzo dużo. Nawet powiedziałbym, że za dużo. Proszę, traf. Ale nie driftuj, nie driftuj, naprawdę. Jest! Czy wy to widzieliście? Ostatni zakręt. Ja zamarłem przez ten moment, kiedy się na nim zatrzymałem. O rany, dlatego nic nawet nie powiedziałem. O, coś niesamowitego. O, świetne, naprawdę świetne. Wygrywamy! Dopiero teraz do mnie to doszło. Nie, doszło do mnie to wcześniej. O, świetnie, świetnie. Bardzo się z tego powodu cieszę. Może tego nie słychać, ale jestem oszołomiony, jak wyglądał ten ostatni zakręt. Znowu zostałem na ostatnich metrach wyprzedzonych przez trzech. Ale dobrze, że miałem te trzy power-upy w zapasie. One mi pomogły. O! Dobra, dalej nie przedłużając, jedziemy do kolejnego odcinka. Ja się z wami żegnam, zdobywamy nowy samochód, elitarny samochód, 440 Special. No i cóż, do usłyszenia, do kolejnego odcinka, do zobaczenia. Cześć!
W następnym Split Second.